A w dzisiejszym odcinku
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly.
If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back.
Słuchajcie, przerwa. To pokażę Wam, nad czym obecnie pracujemy. I tak, tutaj mamy A osiem, bardzo ładną. Klient przyjechał na ściągnięcie śladów po ptasich odchodach. Słuchajcie, było tego naprawdę dużo. Na szczęście udało się w miarę w czasie to wszystko a, usunąć. I dalej mamy jeszcze tutaj kolejną Audi, w której no, robimy, wiadomo, jakieś tam one stepy, dechroming i będzie zmieniany cały, cały przód. Już Wam pokazuję. O, tutaj mamy już założony piękny grill, plaster miodu. No i teraz tak, trzeba pomalować aluminiowy zderzak, bo będzie widoczny pod, yy, pod grillem. Lampy przygotowane do oklejania i w sumie składamy. A jeszcze tutaj znaczki zmieniamy z tych na te. No. Także w skrócie to tyle, nie? Patologia lakiernictwa, zobaczcie. Tu idą te znaczki, nie? I teraz tak. Komuś się nie chciało ich zdemontować i polakierowali na znaczkach. Oklejone i polakierowane. <laughs> Nie wierzę.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the
Past, move on from the grieving, put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic, keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease, but I won't let it.
Odpalamy. I co?
Nieźle. No elegancko. W końcu. <laughs>
<laughs> Warto było czekać.
A jak? Ale ładnie zeszło to.
Te, te wszystkie plastiki ci poprawiłem, stary. Ja i powiem ci tak.
No i tu było umazane też, tak o, pod tymi.
Tak. I tutaj ci położyłem powłokę, nie jakiś tam dressing, nie?
No.
Byle jaki, już masz w gratisie. Myślę, no nie wypuszczę tak samochodu.
Zajebiście. Jest kozak, no. Zajebiście. Miód. <laughs>
<laughs> Podoba się?
No kurde. Czekaj, trzeba coś...
Widzę, uśmiech nie schodzi z twarzy. <laughs>
Ona zawsze była czysta, ale <laughs> ale się nie błyszczała, no zajebiście.
No, ale nie tak, jak teraz.
I co, wystarczyło tego lakierku na te?
Starczyło. O właśnie, muszę ci go dać jeszcze.
No to fajnie, on się przyda na jakieś tam pierdoły takie.
No, zobacz lampy z tyłu.
A właśnie, bo to było, kurczę.
No.
No, teraz to jest to. Kozaczek.
Wożonko można robić.
Co? Ważonko?
Wożonko można robić.
Weekendowe, no, weekendowe ważonko. Chyba mu się podoba, co? Także to dla ciebie, żeby się nie przydało oczywiście, ale w razie W, nie? To ten twój lakierek.
Dobra.
Ale w słońcu, no do paznokci możesz sobie pomalować jednego, nie?
Paznokcie, tak?
No w słońcu wygląda niesamowicie.
No, teraz jest kozak, no.
No.
Tak w ogóle, no zdjęcie tego nie oddaje, no żywo dopiero.
Nie, nie, zdjęcie tego nie oddaje. Korekta powłoka. A i na felgi też masz, nie?
Mhm.
No i te plastiki.
No.
Wszystko zabezpieczone. Ostatnie słowa. Podoba się? Jesteś zadowolony?
Bardzo. Dziękuję.
Polecasz?
Polecam. Do zobaczenia.
Dzięki również. Widzimy się na mieście gdzieś tam.
Tak jest.
Przejazdem. <laughs> I słuchajcie, nie ma nic lepszego jak zadowolony klient. Co by nie było, jednak jeśli ktoś jest zadowolony z tego, że auto wyszło fenomenalnie, to ja również jestem zadowolony i chodzę szczęśliwy. A tak na marginesie to słuchajcie, nie ma też nic lepszego jak praca przy starych samochodach klasycznych. Ja to uwielbiam. Praca przy nowych samochodach nie przynosi takiego fanu z tej pracy. No a jak dobrze wiecie, ci, którzy mnie oglądają, to detailing u mnie powstał z pasji do samochodów i robię to z zamiłowania. Mi zostało jeszcze wydanie tego oto pięknego B M W. I co? I widzimy się chyba w kolejnym materiale z innym samochodem, z innym, z inną usługą i kto wie, co teraz będzie. Ja bym chciał, żeby było coś takiego klasycznego, bo tak jak wspomniałem przed chwilą, uwielbiam stare samochody klasyczne, chociaż i nowe też, ale jeżeli chodzi o pracę przy, jeżeli chodzi o detailing, to tylko i wyłącznie stare samochody, bo jest ten efekt wow. Nie przedłużam, słuchajcie, dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnym materiale, do zobaczenia, cześć. No i jeszcze taka eseczka w międzyczasie. Dwa etapy, wosk, wnętrze, odświeżenie kompletne.